Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu 31. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy FKS Stal Mielec Raków Częstochowa. Spotkanie zakończyło się wynikiem 0:2, a wraz z nami trener drużyny gości pan Marek Papszun. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Poproszę o podsumowanie tego spotkania.
Gratulacje dla drużyny, dla sztabu za dobre przygotowanie. No i taki znowu dojrzały, mądry, konsekwentny mecz. No i cenne zwycięstwo, bo po to przyjechaliśmy, żeby wrócić na tą ścieżkę zwycięstw, bo pokazaliśmy w tym sezonie, że na wyjeździe gramy bardzo dobrze. Te dwa ostatnie mecze <clears throat> były specyficzne i zdobyliśmy tylko jeden punkt, mówię o wyjazdach, więc ważne było dla nas, żeby tutaj wywieźć 3 punkty i z tego się bardzo cieszę. No ale to już za nami, to już historia, trzeba patrzeć do przodu, czy na kolejne spotkanie z Jagiellonią. <clears throat> Teraz powrót do Częstochowy, regeneracja, zawodnicy, którzy nie grają jutro, muszą popracować, żeby być w gotowości do kolejnego spotkania, bo ideą tej drużyny jest, żeby wszyscy, jedną z idei tej drużyny jest, żeby wszyscy gracze byli gotowi, tak jak dzisiaj i w wielu innych meczach, bo to jest bardzo ważne, bo ta drużynowość jest kluczowa i to może zaprocentować dobrym wynikiem. Dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań. Poproszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
Kamil Głębocki na Wylot TV. Dzień dobry trenerze, gratuluję zwycięstwa i o meczu to za chwilkę, tylko najpierw spytam, jak dużym problemem będzie to, że w najbliższym spotkaniu pan będzie siedział na trybunach, bo żółte kartki, czwartą żółtą kartkę dzisiaj pan zdobył, to jest duży problem czy nie?
Nie, to żaden problem, ta drużyna wie, co ma robić.
Okej. <laughs> Drugie pytanie, do meczu z Lechem liczyłem i Raków nie miał chyba żadnego gola po rzucie rożnym, a od tego meczu one padają wręcz seryjnie, praktycznie w każdym meczu. Ja z pamięci tutaj sobie wypisałem, że to był mecz ze Śląskiem, no dzisiaj ze Stalą, mecz z Legią, z Radomiakiem. Co uległo poprawie? No bo ten element zaczął być waszą główną bronią, a wcześniej nią nie był.
No, to jest dobre pytanie. Rzeczywiście tak, tutaj mocny, mocny nacisk w ostatnim okresie, dłuższym okresie, bo to się nie zmienia w ciągu jednego tygodnia czy dwóch, tak jak wyniki. To nie jest kwestia tygodnia, dwóch, trzech, tylko to jest codzienna praca i taka konsekwencja.
żeby te wyniki osiągać. Tak samo jest ze stałymi fragmentami gry. No, trzeba się do tematu przyłożyć, trzeba poszukać takich rozwiązań i działań, żeby to zaczęło przynosić skutek, bo historycznie to była nasza mocna broń. W ostatnim sezonie i w tej rundzie wyglądało to mocno przeciętnie, takim średniakiem się staliśmy przy stałych fragmentach, a moją ideą jest nie być średniakiem, tylko zawsze chcieć walczyć z najlepszymi. Taką rywalizację też podjęliśmy przy stałych fragmentach.
I chciałem jeszcze spytać o bramkarzy, bo dzisiaj zarówno Kacper Trelowski, jak i Kuba Mądrzyk to są de facto zawodnicy Rakowa i pytanie, czy w lipcu nie będzie pewnego rodzaju kryzysu urodzaju właśnie, no bo dzisiaj obydwoje się tak w zasadzie dobrze spisali. Trelu zaliczył fantastyczną interwencję, sparował piłkę na poprzeczkę, a Kuba też wybronił kilka dobrych sytuacji.
Tak, to prawda. No, zostałem zapytany przed meczem o ten ostatni mecz Kuby i to jest tak jak z naszą drużyną. No, nie można oceniać po jednej sytuacji, po błędzie, tylko trzeba popatrzeć szerzej. Dzisiaj <clears throat> Kuba pokazał, że może myśleć realnie o powrocie do Rakowa. No dobrze, że nas nie zatrzymał, że był bez szans przy tych strzałach i też nie było tu żadnych głupich podtekstów, bo zachował się jak profesjonalista, gra dla Stali Mielec i tak dzisiaj wyglądał, że chciał po prostu pomóc Stali Mielec, a nie nam.
I ostatnie pytanie. Dziś przeczytałem, że jeden z komentatorów tego meczu powiedział, że pewnie Lech tam dzwonił do Stali Mielec, żeby ich zmotywować, czy będzie wykonany z pana strony telefon do Puszczy Niepołomice dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Już odpowiadałem na kontekst takich pytań. No ja do nikogo nie dzwonię w takich celach, ani mam nadzieję nikt z klubu, bo my wierzymy w swoją pracę i nie patrzymy na Lecha, nie wiem, Jagiellonię, Legię i Pogoń i inne drużyny. Tak jak mówię to wielokrotnie. No my jesteśmy Raków i <clears throat> chcemy, tak jak powiedziałem o tych stałych fragmentach, no chcemy codziennie, żeby było po prostu lepiej. Dużo zdrowia, dużo serca, dużo poświęcenia w to wkładamy. I cieszę się, że są tego efekty.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To wszystkie. Dziękuję, panie trenerze.
Dzięki.
W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami trener FKS Stal Mielec, pan Iwan Dziurdziewicz. Dzień dobry, panie trenerze, i poproszę o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Dzień dobry Państwu. No, widzieliśmy, jaki to mecz będzie i z kim gramy. I naprawdę pierwsza połowa to uważam, zagraliśmy bardzo, bardzo dobre spotkanie i też mieliśmy tą okazję Gierbowskiego, który bardzo przeżywa, to jest młody chłopak, ale znalazł się w bardzo dobrej sytuacji, mógł to strzelić, ale dalej walczyliśmy tą pierwszą połowę, graliśmy jak równy równym. Z równym, z Rakowem Druga połowa nie jest zbyt dobra w naszym wykonaniu. Do 60 minuty wytrzymaliśmy trochę też siłami, trochę widać było, że ten ostatni też mecz z Lubinem zostawił dużo, dużo duży ślad w zawodnikach, a Karol Knap widać, że zawodnik, który już długo, długo nie grał i w tym meczu i tak grał dobrze, ale widać, że mu brakuje rytmu i widać, że tego rytmu nam pod koniec meczu cały czas brakuje i z tym walczymy zmianami. I tyle. Widzieliśmy, jaka sytuacja będzie, też jesteśmy wszyscy zdołowani, ale teraz jak rzadko, rzadko wchodzę w decyzje sędziowskie i takie rzeczy w ogóle nie mówię. Zawsze tą rywalizację chcemy ogarnąć na boisku, jak widzieliśmy, jaka jest bramka na 1-0 strzelona, no to już się zastanawiam, co i jak. I ogólnie wytłumaczenie, że te zdjęcia, które są tam, że są zdjęcia manipulowane i tego nie rozumiem i ja wiem, że my jesteśmy małym klubem i wiem, że mamy swoje problemy i walczymy, ale ta bramka na 1-0, jestem ciekaw, czy by była uznana, gdybyśmy my taką bramkę strzelili. No, to jest pytanie. Ale nikogo to nie obchodzi, nikt tego nie będzie chciał słuchać, to już poszło. Mecz się skończył, a my walczymy, teraz już jesteśmy w rękach innych zespołów, niestety. I tylko matematycznie będziemy czekać te 2 dni, żeby zobaczyć, jak te wyniki się potoczą i zobaczyć, czy w następnych meczach też myślę, że te 3 mecze, ten pierwszy mecz tą z Puszczą też myślę, że mecz, który jest bardzo ważny dla nas i wiemy, i ten drugi z Radomiakiem, który gramy u siebie. Ostatni na Legii to już o tym będziemy gadać później. Widzieliśmy, że dzisiejszy mecz będzie też bardzo dla nas trudny. Widzieliśmy, z kim gramy, ale też myślę, że ta pierwsza bramka dużo nas uwarunkowała. Myślę, że jest nieprawidłowa. No i tyle.
Czy mamy jakieś pytania? Marcin?
Kłaniam się, panie trenerze. Marcin Jastrzębski, Nowiny.
Dzień dobry.
Z kim pan rozmawiał na temat tej bramki?
Z grupą sędziowską, zwłaszcza z tą grupą, która jest na wozie VAR. Także główny sędzia się w ogóle nie odzywał, tylko ci z VAR-u. Więc mówiliśmy, żebyśmy nie oglądali tego, że bramka się rzuca w drugą stronę, ale widzimy na każdym tym zdjęciu, że każdy za chwilę, zobaczycie, za 5-10 minut, każdy już będzie mówił, że to się będzie odzywał, że to jest spalony, ale kogo to interesuje, jak my już jesteśmy bez punktów, oni są z punktami i to jeszcze jeden dzień potrwa, a później tak to wszystko idzie, więc nie wiem, ja później robimy tyle, wszyscy przeżywamy tyle, pracujemy codziennie, wracamy, a potem przyjdzie ktoś i powie, że no, nie jest tak, bo jest inaczej, a my wszyscy widzimy, że jest inaczej, więc kto jest mądrzejszy od nas, no nie ma co z tym dyskutować.
Czyli jakie było, jeszcze chcę dopytać, jakie było tłumaczenie sędziów?
Że zdjęcie, które pokazaliśmy, gdzie Arsenić trzyma prawie bramkarza, że to jest zdjęcie manipulowane, że trzeba oglądać to normalnie, jak się dzieje meczu dynamiczny. No nie wiem, co mam powiedzieć na to, bo ja na takiej odpowiedzi, że ja daję manipulowanie zdjęcie, no to okej, dobra, no to i tak tego nie odwrócimy, tylko po prostu chciałem posłuchać. Główny sędzia się w ogóle nie odezwał, tylko patrzył na nas. On też się dziwił, ale no, co zrobić. Mówi, że nigdy to dobrze nie wychodzi, jak się mówi o sędziowie, ale ci ludzie też, to my wszyscy gramy o życie, każdy mecz, każdy z nas może zostać bez pracy, a łatwo jest być sędzią, powiedzieć dzisiaj, a puszczę, bo i tak mi się nic nie dzieje. No to przy tej erze VAR-u i w tym wszystkim, co mamy, no takie rzeczy za chwilę będzie, że jest nieuznana bramka, że wszystko jest tak, ale to idzie świat, po prostu to poszło w innych, my tego nie odwrócimy. Za 2 dni to wszyscy zapomną, tylko będą patrzyli, co zrobił trener, co zrobili zawodnicy, a zawodnicy robili wszystko, co mogli zrobić. No ale jak ktoś się warunkuje i jest 1-0, no to później już jest, zwłaszcza w naszej sytuacji, to nie jest łatwe.
Czyli powiedziałby pan, że czuje się pan zlekceważony, oszukany? Przez sędziów?
No, nie czuję nic.
Spytam przy okazji o...
Nie widział pan mecz, czy nie?
No, oglądałem, tak, dlatego jak najwięcej chcę.
O, jak pan myśli?
No nie, no to raczej spalony przeszkadzał bramkarzowi, tak, w interwencji.
No to już pan powiedział. No to pan wszystko powiedział. Ja nic nie powiedziałem.
Co pan zrobi w najbliższych dniach z zespołem, żeby ten zespół mentalnie jeszcze wznieść?
No nie, wiecie po co, jak my gramy z mistrzem Polski, zwłaszcza w pierwszej połowie równo i jesteśmy zespołem, który w pewnym momencie, myślę, że też ładnie graliśmy, też walczyliśmy z ich pressingiem, oni byli ustawieni tylko na to, na przejście, nie byli ustawieni na jakiś atak pozycyjny, szukali te wolne przestrzeni za plecami. Nasze, ale to im się nie udawało, to my byliśmy bliżej tej bramki. Oni też mieli w jego głowę, gdzie Kuba obronił. My też mieliśmy tą, i uważam, najlepszą okazję w meczu, a ta już druga połowa już pod dyktandem Rakowa, o czym wiedzieliśmy. Ja mówię, ale skutecznie się broniliśmy. Ta bramka jednak jak się przegrywa w takiej sytuacji, no to dużo, dużo warunkuje. No i tyle.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To wszystko. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję bardzo.